Wziął i się zepsuł. Już drugi dzisiaj holowany widzę, nie wiem co tak. To to żółte to jest taki, to się nazywa bufor. On to składa na dół. W razie czego, żeby jakby auto uderzyło, no to pochłania to uderzenie. No on teraz go blokuje, żeby go nikt tam nie wyprzedzał. Pisze hold afstand, czyli trzymaj odległość. No właśnie, ja najechałem, jak on to składał do góry, to się hydraulicznie składa, czy jakoś tam siłownikami. No i tu już się pieklili, już chcieli mnie wyprzedzać i, i lewy, prawy pas, to tam teraz to już nie widać, ale lewy, prawy wcześniej, bo, bo już im się za wolno wydawało. A tamten chyba będzie, nie wiem co on będzie robił, chyba będzie zawracał, a może Asko, to było auto z Asko, nie wiem, no Scania, albo na Skanie ją wiezie. Na Skanie to będzie wiózł ją. No różne, w różne miejsca może zawieźć. Na Furuset. Nie, zawraca tu, nie, jedzie tam w prawo już. No gdzieś go tam wywożą. Także padło coś i tyle. Ja tam na ten terminal. Rampa sto pięć jest chyba naczepa, którą mam zabrać. sto pięć Rema, o już ją widzę. sto sześć, nie, sto pięć, tak. Tam jest. R O, no stąd nie widać. Dobra, muszę kończyć. dziesiąta czterdzieści osiem, jeszcze, jeszcze dwie godzinki. Mam jeszcze cztery naczepy do przewiezienia.